Tutaj Kocica i to jest mój pierwszy odcinek na YouTube i chciałabym wam pokazać moje konie i zestawy Schleich oraz konie mojej siostry.
I zestaw.
Tak, w tle jest K W D K i ona już ma swój pierwszy filmik na YouTubie. Ona już również jest youtuberką. Dobra, przejdźmy do koni. Pierwszym koniem tutaj jest Czarny Książę, koń mojej siostry, czyli K W D K. To jest jej pierwszy koń. To jest ogier fryzyjski. Do Czarnego Księcia mam moją e, ulubioną klacz ze Schleicha, e, klacz fryzyjską Isis. E, ona jest moim ulubionym koniem, ja ją bardzo kocham. E, do nich mam e, klaczkę fryzyjską Astrę. Ona nie jest ze Schleicha, to jest biały plastikowy źrebak pomalowany na czarno. E, chciałam, żeby fryzy też miały dziecko, bo wszystkie e, nasze konie mają dzieci. No i się tak wyróżniali, dlatego pomalowałam białego źrebaka na czarno i mają Astrę. Następnym koniem jest e, moja klacz Pinto, to jest mój pierwszy koń. E, kupiłam ją w dwa tysiące piętnastym roku na wakacjach w Zakopanem. E, I wtedy e, tak, e, w tym samym dniu, w tym samym sklepie e, K W D K kupiła sobie e, Czarnego Księcia. Ja ją e, też bardzo e, lubię. E, ona ma taką to, e, fajną łatkę w kształcie serduszka. Taką o. I ona ma dwójkę dzieci. E, z kolekty e, klaczkę Pinto. E, to jest jej córeczka, ma na imię Rosie. Ja się na, nie znam na kolekcji, ale tak piszę jej na brzuchu zaraz. E, chyba nie, nie widać. Ale także w pierwszym zdaniu piszę Pinto Foal, czyli źrebie Pinto. E, no więc uwierzyłam temu, ja się na kolekcji nie znam. Ale to tylko taki, mamy tylko dwa konie z kolekty. Następną klaczką e, to jest e, moja klaczka trakeńska, Veri. E, będę miała do, nich, do niej rodziców, ale na razie e, opiekuje się nią Grace. E, Veri to był mój drugi koń. Mam tu klacz Appaloosa Nevadę. Dostałam ją na Mikołaja. Ona ma również e, synka, e, roczniaka Appaloosa, który jest e, koniem mojej siostry. E, ma na imię Demon i to, i ta, e, to imię nie jest związane z żadną jego, z jego cech.
Mam też, e, no znaczy moja siostra ma e, ogiera Appaloosa. Mamy całą rodzinkę Appaloosa. I mamy jeszcze jednego konia z kolekty. E, to jest Ros. E, no, ogierek, e, my się powiem, że to jest hanowerski. Ma on jakąś taką długą nazwę, gdzie... No, ostrość. W tą stronę, o, widzicie? Taka głupia nazwa. I na razie to on, nim się opiekuje Nevada z Tajfunem i ma tutaj swojego kolegę Demona. Na Mikołaja również dostałam zestaw do skoków. Ludzik ma na imię Sara. Do niej oczywiście jak zawsze jest czarne siodło z białym czaprakiem, czarne ogłowie, zielony kantar. Ja miałam ten brązowy, ale zamieniła się z moją siostrą, bo ten jest mały, a ten brązowy, czyli wcześniejszy mój, jest większy. A moja siostra ma, no, konie ogiery i jak, no, jak to na ogiery przystało, mają duże łby i tak samo ma moja Izis. No, Izis i ten kantar po prostu, i ten kantar po prostu, no, nachrapie nim, nachodzi na oczy i, i jest po prostu mały ten kantar, dlatego się zamieniłyśmy. <clears throat> Jeszcze była brązowa derka w taką kratkę. Ona jest taka fajna, miękka, na rzepę. E, moja siostra dostała e, na Mikołaja e, zestaw westernowy razem z Tajfunem. Bo mieliśmy najpierw źrebaka, a potem na Mikołaja dostałyśmy e, rodziców. No to jest Will i to jest tata Sary. E, do niego były takie rzeczy, czyli e, takie siodło ozdobne z czerwonym czaprakiem. Takie ładne malowanie. O głowie takie zwykłe, o, brązowe, z sprzączkami pomalowanymi na srebrno, z no, wędzidłem. Chociaż to wędzidło nie jest wędzidłem takim prawdziwym. No jak to na Schleich. Kanter, który właśnie mówiłem, że on był wcześniej mój, bo on jest większy. I e, taką niebieską derkę w, w mniejszą kratkę, w dużą kratkę, w mniejszą kratkę i to jest e, derka zarówno Tajfuna, jak i Czarnego Księcia, chociaż Czarny Książę ma swoją. A ta derka jest i Nevady, i Isis, bo Isis nie ma swojej derki. No, ta derka jest jakby taka inna, bo ona jest takiego cieńszego materiału, to jest taka bardziej miękka i taka fajniejsza. To jest taka... Patrzcie, porówna, porównaję sobie dzięki.
No także słyszycie, że jest różnica materiałowa. E, tutaj w tej stajni były konie i tu były zestawy. Ta stajnia e, było, to jest stajnia, e, znaczy to było z pudełka na narzędzia. Tu była jeszcze taka przegródka, ale my ją no, wyjęłyśmy i teraz są takie bez zamknięć boksy. To jest jedna z, zaraz wam powiem, e, czterech stajen. Stajni, chyba się mówi. Stajni, stajni, nie wiem. No i ona jest do przenoszenia, bo ma taką rączkę tu. Jak się położy, my zwykle kładziemy konie i zestawy w pudełkach yy, i tu jest taka rączka i można po prostu sobie nieść. No. Także to by było tyle. Pa, yy, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym filmiku, który ukaże się nawet jeszcze dzisiaj. Yy, no to co? No to pa! No i się widzimy w następnym filmiku jeszcze raz. Cześć!